Cześć, witajcie na kanale Szamo Urbex. W dzisiejszym odcinku mamy dla Was konkurs.
Witam na naszym fanpage'u i rzeczywiście, tak jak Krystian wspomniał, mamy dla Was konkurs. Za oknem jesienna pogoda. Tymczasem spotykamy się tutaj. No i w tym konkursie do wygrania jest książka od trzech panów, których na pewno dobrze kojarzycie. Łukasz, Konrad, Jakub. No i książka Urbex History. Wchodzimy tam, gdzie nie wolno.
Mieliśmy przyjemność w listopadzie spotkać się osobiście w Empiku w Poznaniu z tymi trzema panami. W efekcie zakupiliśmy książkę dla naszych fanów.
Tak, mieliśmy okazję z nimi porozmawiać, zamienić parę słów. Bardzo sympatyczni panowie. My jeszcze nie czytaliśmy tej książki, ale,
Jeszcze cała przygoda przed nami.
ale większość na pewno poleca.
I ta książka, którą, której egzemplarz trzyma Łukasz, jeszcze to sprawdzę, jest specjalnie podpisana.
Tak, pokazujemy książkę Urbex History dla, dla fanów Szamo Urbex.
Pokaż, Łukasz. Do kamery.
No i od Urbex History trzy podpisy, trzy autografy właśnie Łukasza, Konrada i Jakuba. I może przedstawimy w ogóle zasady tego konkursu, co trzeba zrobić, żeby taką książkę wygrać, czy wziąć udział w ogóle o, o to, żeby o los, w losowaniu w ogóle.
Żeby wziąć udział w konkursie. Należy tak. Pod filmem,
Zasady są proste. Krystian zaraz opowie.
pod filmem proszę napisać w komentarzu konkurs.
Tak, wpisujemy słowo konkurs, możecie też dać hashtaga, jeśli, jeśli macie taką ochotę, może być bez.
Dzięki temu wiemy, że zgłaszacie się do konkursu.
A potem udostępnijcie tego posta jeszcze na swojej tablicy, na swoim koncie na Facebooku.
Wśród osób, które umieszczą zgodnie z procedurą słowo konkurs w komentarzu, wylosujemy oto tą książkę.
No dokładnie, zobaczmy, kto udostępnił. Po, po czym oczywiście spiszemy na karteczki, zrobimy szklaną kulę, no i zrobimy losowanie
Zgłoszenia do piątego grudnia.
do piątego grudnia i myślę, że zrobimy live, zrobimy live'a z tego, z tego, z tego losowania.
szóstego grudnia, tak. Pierwszy live. Zrobimy pierwszego live'a w Mikołajki wieczorem.
Tak, bo wcześniej było, był też Wcześniej był też konkurs, gdzie, gdzie też można było wygrać nasze gadżety i, i było to udostępnione po jakimś czasie, a tym razem zrobimy live'a, więc na żywo będziecie mogli zobaczyć, jak mieszamy ręką między tymi kartkami.
Także wszystkich zapraszamy do konkursu i życzymy szczęścia w losowaniu.
No i wszystkiego dobrego, powodzenia.
Do zobaczenia. Hej!
Hej!